Zrób sobie takie ćwiczenie. Pomyśl o swoim marzeniu. Masz? Aha. Zaraz zamknij oczy i wyobraź sobie, że idziesz do tego marzenia. Idziesz w tamtą stronę. I zobacz, czy możesz zrobić krok. I co się dzieje w twoim ciele, kiedy zbliżasz się do swojego celu. Drugi krok. Poczuj swoje ciało. Pozwól, żeby te napięcia w ciele się ujawniły. I idziesz. Kolejny krok. I kolejny. I jeszcze jeden. I czuj przestrzeń wkoło, czuj stopy. Zobacz, że zbliżasz się do tego miejsca. I idziesz, idziesz, idziesz. I jeszcze krok, i jeszcze krok, i jeszcze krok. Jesteś. I poczuj to. Osiągnąłeś swój cel. I teraz idziesz dalej. Swój cel, który twoje marzenie już jest twoje. Więc możesz pomyśleć o czymś kolejnym. Jak to jest, kiedy tamto marzenie już się spełniło, tamten cel osiągnąłeś, osiągnęłaś i idziesz, idziesz dalej.